Wiemy, co kochasz najbardziej na świecie. Czekoladę. Bohaterowie naszego nowego challenge'u też ją uwielbiają. Oznacza to, że ten film spodoba się wszystkim bez wyjątku. Zaczynamy! Cindy, musimy chodzić jak najciszej. A teraz biegniemy. Popyt, to wspaniale! Wow, mój wygląda bardzo wyjątkowo. Mamy szczęście. Cindy, czy mogę zacząć? Uwielbiam naciskać guziki, to takie kojące. Jak zaczniesz, to nie możesz się od tego oderwać. Jak szybko, nie mogę nadążyć za twoimi palcami. O nie, one płoną, to straszne. Muszę je natychmiast schłodzić. Mary, wznieciłaś pożar. Nie denerwuj się, wszystko jest pod kontrolą. Trzeba było od razu włożyć palce do buzi. Ulżyło mi. Teraz ty. Moje palce są gotowe do pracy. Czas zacząć. Dlaczego to jest takie twarde? Prawie złamałam sobie rękę. Z tym popitem coś jest nie tak. Przyciski nie działają. Chyba zaczynam rozumieć. To wygląda jak coś słodkiego. Muszę spróbować, aby się przekonać, co to jest. Pachnie czekoladą. Mam rację, to cukierki. Wow, masz szczęście. Chętnie spróbuję, daj mi chociaż kawałek. Cindy, słyszysz mnie? No stój, zjesz wszystko. Mary, psujesz mi apetyt, nie przeszkadzaj. Nie podzielę się z tobą, nie rób sobie nadziei. Muszę coś wymyślić. Wiem! Co się dzieje? Przepraszam, ale sama mnie do tego zmusiłaś. Trzeba było się po prostu podzielić. A teraz zjem wszystko sama. Niezbyt dobrze się czuję. O, czekolada! Znowu mi ukradłaś sprzed nosa. Pogódź się z tym. Mary, chcesz zobaczyć sztuczkę? No to patrz. Wow, słuchawki! To wspaniale. Jak to zrobiłaś? Może ja dam radę. Warto spróbować. Udało mi się! Wyglądają dobrze. Świetnie sobie poradziłyśmy. Przyjrzyjmy się bliżej tym słuchawkom. Ciekawe, jak brzmią. Uwielbiam słuchać muzyki. Na pewno mi się spodoba. O tak! Jaki fajny rytm! Aż chce się tańczyć. To tak jakbym była na fajnej imprezie i śpiewała do wszystkich ze sceny. Zawsze wiedziałam, że powinnam być gwiazdą. O co chodzi, Mary? Nie słyszę zbyt dobrze. A, to twoje myśli. Przykro mi, ale czas wrócić do rzeczywistości. Co ty zrobiłaś? Teraz moja kolej na wypróbowanie słuchawek.
Wow, wyglądają dość nietypowo. Chyba znowu są z czekolady. To prawda, mam rację. Daj mi spróbować. Nie ma mowy, Mary, to są moje słuchawki i kropka. Znowu zmuszasz mnie do robienia złych rzeczy. Tym razem będę potrzebowała Nutelli, aby zrealizować swój szatański plan. Wezmę prawdziwe słuchawki i je w niej zanurzę. Cindy nie będzie w stanie odróżnić ich od czekoladowych. Wyszło super. Muszę tylko podrzucić jej podróbkę. Świetnie, to nie było takie trudne. Czekoladowa słuchawka jest moja. Naprawdę jest pyszna. Mmm, czekolada jest taka miękka. Po prostu rozpływa się w ustach. To sprawia, że chcę jeszcze więcej. Dobrze, że została jeszcze jedna słuchawka. Chodź tu do mnie, moja pyszna. Smacznego, Cindy. Ale ekstra. Mary, czy słyszysz tę muzykę? Nie rozumiem, skąd się bierze. Z twojego żołądka. Otwórz szeroko usta, chcę to usłyszeć. Nie no, tak nie przejdzie. Ja chcę tańczyć. Nie mam zamiaru realizować twoich zachcianek. Na pewno nie. Zakleję sobie usta i nie będziesz mogła nic zrobić. Zawsze mam wyjście awaryjne. Będę potrzebowała stetoskopu. Wystarczy przyłożyć go do twojego brzucha i voilà! Znowu słyszę muzykę. Czasami doprowadzasz mnie do szału. Jeść, jeść, jeść! Ogromny burger! O rany, jest taki duży. W środku jest mnóstwo nadzienia i jestem w niebo wzięta. Oczywiście zwykły burger nie jest zły, ale burger czekoladowy to dopiero coś. Rewelacja! Co to? Chyba burczy mi w brzuchu. Jestem taka głodna. Nie wypada zaczynać od deseru. Burger Mary byłby idealny. Co ty robisz? Siadaj. Sama zajmę się moim burgerem. Mary, zobacz, co to jest. To jakieś dzikie ptaki? Nabrała się. Skoro nie chciała się podzielić, dam jej nauczkę. Do burgera dodam ostry sos. Muszę tylko delikatnie unieść bułkę i wlać więcej, żeby Mary nie zauważyła. Dobra robota. Udało się. Nic nie widziałam, ale czuję jakiś dziwny zapach. Chyba wiem, co to jest.
Cindy, spójrz tam. Tam leci więcej ptaków. Nie wierzę. Dobra, to był głupi plan, zgadzam się. Mam lepszy pomysł. Dam jej kostkę Rubika. Najpierw pokażę jej, jak ją ułożyć. Gotowe. Złożyłam ją w dwie sekundy. Wygląda idealnie. Wow, to niesamowite. Ja też chciałabym spróbować. Poczekaj, muszę wymieszać kolory. No dobra, oddawaj. To chyba nie takie proste, jak myślałam. Zamiast układania kolorów chyba je jeszcze bardziej mieszam. Świetnie, w końcu udało mi się kupić trochę czasu. Mam pomysł. Zamienię mojego burgera w czekoladowego burgera z sosem. Już dawno temu domyśliłam się, że Cindy dodała do niego ostrego sosu. Ona myśli, że to zjem? Nie ma mowy. Będzie musiała poczęstować się tym, co sama zrobiła. Kilka zgrabnych ruchów i w moich rękach wylądował pyszny czekoladowy burger. Świetnie sobie radzisz, Cindy. Teraz możesz zjeść porządny posiłek. Właśnie, zupełnie zapomniałam o burgerze. Jest taki czekoladowy. Jestem pewna, że mi się spodoba. Dlaczego tu jest tak gorąco? Zmniejsz temperaturę! Jestem rozpalona! Mój plan był jak zawsze genialny. Proszę bardzo. Teraz mogę delektować się czekoladą w całkowitej ciszy. Nie rozumiem tego. Nigdzie nie ma jedzenia. Sprawdźmy jeszcze raz. Przeczucie mówi mi, że coś się zbliża. Miałaś rację, Mary. Mamy Coca-Colę. Uwielbiam ją. A ja czekoladę. I myślę, że właśnie z niej jest zrobiona moja butelka. Wow, nigdy wcześniej nie widziałam czekoladowej coli. Ja też nie, ale zdecydowanie mi się podoba. Chyba nadszedł czas, aby spróbować. To na pewno czekolada, nie myliłam się. Teraz chcę zjeść każdy okruszek. Jest pyszna. Chyba coś jest w środku. Mam nadzieję, że będzie to miła niespodzianka. Wow, ale dużo słodyczy. Muszę je natychmiast wyjąć. Spójrz, Cindy, ale super! Jestem zachwycona. Nawet o tym nie myśl, żeby się do nich zbliżyć. Są moje i zaraz je zjem. Wspaniale. Chcę więcej słodyczy. To jak spełnienie marzeń. Połączenie słodkich drażetek z czekoladą. No coś niesamowitego. Nie mogę na to patrzeć, Mary. Stój! Pozwól mi spróbować chociaż jednego cukierka. To nie wchodzi w rachubę. Nie rób sobie nadziei. Cała czekolada i wszystkie słodycze są moje.
Nie wiedziałam, że masz taką obsesję na ich punkcie. O tak, to najlepsze, co kiedykolwiek jadłam. Boże, jakie to miłe uczucie. Zapamiętam ten dzień na zawsze. Teraz ty, Cindy. Właśnie, mam jeszcze całą butelkę coli. Jak mogłam zapomnieć? Muszę ją otworzyć, ale nie jest to takie proste, jak myślałam. Wygląda na to, że komuś puściły nerwy. To nie działa. Mam pomysł. Wiem, jak otworzyć tę głupią butelkę. Nie jestem tego taka pewna. Jest też rozwiązanie awaryjne. Piła na pewno pomoże. Właśnie takie chwile mnie przerażają, Cindy. Zrobiłabym wszystko, żeby spróbować coli. Nawet palnik gazowy nie działa. Kurczę, głupia butelko, jak mam cię otworzyć? Wytrąciłaś mnie z równowagi. Mary, udało się! Tylko teraz jestem cała mokra. Tak, to najwyraźniej nie jest twój dzień. Przynajmniej otworzyłam butelkę, dałam radę, wreszcie mogę się odświeżyć. O, świetnie! Chyba usiądę nieco dalej. Oj, daj spokój. Czekolada czy zwykłe jedzenie? Co wybierasz? Napisz w komentarzu. Nie zapomnij również polubić tego wideo i zasubskrybować naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. W końcu im więcej subskrybentów, tym więcej nowych filmów. To całkiem proste. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!